O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
To dzięki mistrzowi Do.
Ta, mistrz Do.
Na imię ma Do, to znaczy droga.
A na nazwisko?
Ping.
Doping.
W T P I Worecz.
W Orange dajemy Ci Neostradę na dopingu. Teraz pięć razy szybszy internet w niższej cenie. Telekomunikacja Polska łączy się z marką Orange.
Oto mistrz Do Ping.
Szacun.
Szacun.
Lo intenté, pero no puedo. No estabas tratando de rescatar a Dasher. Estabas intentando ser como Dasher. Solo sé Ricky. Tienes razón. ¿Cómo haría esto Ricky? Revisión de velocidad. Spoiler.
Niki Zoom od czwartego stycznia, codziennie od dwunastej pięćdziesiąt pięć i osiemnastej pięć.